Уже на наступному тижні в ніч з 24 на 25 грудня всі католики світу будуть відзначати одне із найважливіших свят Різдво Христове. Щоб дізнатися про це якомога більше, ми звернулися до нашого славутицького католицького храму. Slawa Jezusowi Chrystusowi. Chrześcijanie zachodniego to to Rzymsko-Katolicka Cerkwa, niezabarom 25 grudnia będzie świętować Різдво Chrystowe. W tym roku że z poniedziałka na wtorek święta nic Різдва Chrystową. Czemu imienno 25 grudnia? To pytanie może być ciekawe. Czemu Dlaczego świętujemy Orzechnictwo Chrystowe imienno 25 grudnia? Chciałbym podkreślić, żeby zauważyć fakt, że dzień 25 grudnia to dzień zimowego przesylenia nocy. Z tego dnia dzień staje się dłuższy, a nicz staje się krótszą. Otóż ten dzień ma w sobie symbolikę peremowy: Słońce, światło nad tym jajo. Storici, Kesar Aurelii, w III stuleciu cesarz Pogański Aurelii wprowadził w Rymie uroczystość światopochańskie pogańskie. Imienno w tej dzień 25 grudnia i to święto nazywało się Natalis Solis Invicti, co przekłada się narodzenia nieprzejemnego słońca. W czetwiertym stoliczu, kiedy chrześcijaństwo otrzymało swobodę, postanowiło, postanowiło nadać tej uroczystości pogańskiej nowe znaczenia. I ten dzień wyznaczyli jak świadkowania narodzenia Jezusa Chrysta, który jest jedynym neperymożnym Słońcem, Słońcem, który przychodzi z wysoty, Słońcem sprawiedliwości, słońcem, jakie nie znaje zachodu, co Jezus Chrystus, jego narodzenia, słońce sprawiedliwości. I tomu 25 grudnia chrześcijański Rym świętuje Різдво Chrystowe. Bożoju wszystkim chrześcijanom, schodu i zachodu, żeby my, świadkujący te naszej wiry, ranicze czy późniejsze. świadkowali i nie jak tylko wspomn, albo tradycją, zwyczaj, nie jak podjęcie kulturno folklorystyczne ale barają wszystkim, żeby świadkowanie Rzeczą było dla nas wyznaniem wiry, że Bóg tak polubił świat, że sam. Świat w myśl, nas, ludzi, który i sam zażąda stać się ludynoj, dla nas i rady naszego spasienia. I chaj ta prawda pobyt nasze serca i radością, i szczęściami, i przyniesie plit wzajemnej dobrożyczliwości i wzajemnego przymierzenia w naszych sercach, w chatach. І в цілому суспільстві Христос народився, славимо Його!